Dziewiątą sesję Rady Gminy Radziłów. Sesja będzie miała charakter zwyczajny. Chciałbym powitać wszystkich zgromadzonych. W szczególności chciałbym powitać pana wójta, pana Krzysztofa Milewskiego, panią sekretarz, panią Elżbietę Dymecką,
Dzień dobry Państwu.
Witam.
panią skarbnik, panią Annę Jakubczyk, pana kierownika G O P S u Józefa Jurskiego. Pragnę powitać kolegów i koleżanki radnych oraz wszystkich sołtysów i gości przybyłych na sesję. Stwierdzam, że na sesję przybyło dwunastu radnych, co stanowi kworum do przeprowadzenia obrad oraz podję-, podjęcia prawomocnych uchwał. Przedstawię porządek. Pozwolicie Państwo, że usiądę. Przedstawię po, po, porządek dzisiejszych obrad. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad, yy, przyjęcie porządku obrad, przyjęcie protokołu z szóstej, siódmej i ósmej sesji Rady Gminy, stwierdze-, yy, sprawozdanie z działalności wójta w okresie między sesjami, rozpatrzenie raportu o stanie gminy, debata nad raportem, głosowanie nad projektem uchwały w sprawie udzielenia wójtowi wotum zaufania za dwa tysiące osiemnasty rok, podję-, podjęcie uchwały w sprawie y, zatwierdzenia sprawozdania finansowego za dwa tysiące osiemnasty rok, udzielenia wójtowi absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok, przedstawienie wniosku Komisji Rewizyjnej o udzielenie absolutorium wójt-, wójtowi gminy Radziłów za dwa tysiące osiemnasty rok, przedstawienie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku o, o przedłożonym przez Komisję Rewizyjną wniosku o udzielenie absolutorium wójtowi gminy Radziłów za dwa tysiące osiemnasty rok, głosowanie nad projektem uchwały w sprawie udzielenia wójtowi absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok, udzielenie pomocy rzeczowej powiatowi Gradzie-, Grajewskiemu, zmiany w budżecie gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok, zmiany wieloletniej prognozy finansowej g-, y, gminy Radziłów na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego, regulaminu udzielenia pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkujących na terenie gminy Radziłów, ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Radziłów oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych mających siedzibę na, na obszarze gminy, udzielenia planu sieci, y, publicznych oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych oraz innych form wychowania przedszkolnego przy szkołach podstawowych prowadzonych przez gmi-, gminę Radziłów, określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć nauczycieli przedszkoli i innych placówek przedszkolnych pracujących w-, z grupami obejmującymi dzieci sześcioletnie i dzieci młodsze, ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego członkom ochotniczych straży pożarnych, e, Przy, przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenu w obrębie wsi, wsi Mścichy, yy, zmieniająca uchwałę w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych, których właścicielem jest gmina Radziłów, oraz warunków i zasad korzystania z tych przystanków. Pozbawienia dróg kategorii dróg gminnych przez wyłączenie ich z użytkowania jako drogi publiczne. Zmieniająca uchwałę w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Sprawy różne i wolne wnioski. Za zakończenie obrad dziewiątej sesji Rady Gminy Radziłów. Czy są jakieś pytania do proponowanego porządku obrad? Pytań nie widzę. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołów z szóstej, siódmej i z ósmej sesji Rady Gminy. Protokoły były dostępne na portalu radnego. Proszę o głosowanie w sprawie przyjęcia protokołu z szóstej sesji Rady Gminy. Jeszcze jedna osoba nie głosowała. Stwierdzam, że protokół z szóstej sesji Rady Gminy został przyjęty jednogłośnie. Proszę o głosowanie w sprawie przyjęcia protokołu z siódmej sesji Rady Gminy. Stwierdzam, że protokół z siódmej sesji został przyjęty jednogłośnie. Proszę o głosowanie w sprawie przyjęcia protokołu z ósmej sesji Rady Gminy.
Stwierdzam, że protokół z ósmej sesji został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu ósmego, bo pana wójta proszę. Czwartego. Pana wójta proszę o sprawozdanie z działalności wójta w okresie między sesjami.
W okresie między sesjami zostały podjęte zarządzenia, które zostały zamieszczone na, na stronie internetowej gminy lub też w Biuletynie Informacji Publicznej. Podam część tych zarządzeń, pozostałe możecie Państwo się z nimi zapoznać. Zarządzenia były wydane w sprawie nieruchomości przeznaczonych do wynajęcia lub do wydzierżawienia, a także do zbycia. Tutaj Państwo te zarządzenia będziecie właśnie mieli na stronie Biuletynie Informacji Publicznej z racji tego, że ich zostało wydanych około piętnastu, to nie będę tutaj podawał numerów działek, bo to nie będzie Państwu, może nie przedstawi tego, do czego, czego dotyczyły te zarządzenia. Zostało wydane zarządzenia dotyczące e, sprawozdań finansowych Gminy Radziłów na rok dwa tysiące osiemnasty, zarządzenie w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego za rok dwa tysiące osiemnasty, zarządzenia dotyczące ogłoszenia naboru kandydatów na wolne stanowiska urzędnicze kierownika referatu gospodarki komunalnej. Nie wpłynęła żadna oferta, nikt nie był zainteresowany podjęciem pracy w Urzędzie Gminy na stanowisku kierownika referatu gospodarki komunalnej. Ogłoszony został również ogłoszony już konkurs? Ogłoszony również został konkurs na wolne stanowisko urzędnicze do spraw pozyskiwania funduszy zewnętrznych. Wydane zostało zarządzenie w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego na pokrycie deficytu budżetu gminy oraz spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań, jak również zarządzenie w sprawie zaciągnięcia pożyczki na wyprzedzające finansowanie działań finansow- finansowanych ze środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej. Wydano również zarządzenie w sprawie wyrażenia zgody na dysponowanie nieruchomością komunalną. Chodzi o wykonanie przyłącza internetowego w miejscowości Radziłów oraz w miejscowości Klimaszewnica do jednostek e, oświatowych. E, Podpisane zostały umowy o dofinansowanie. E, Podpisana została umowa na przebudowę drogi gminnej w miejscowości Karłowo. Otrzymany, otrzymałem taki czek właśnie, który pokazuje kwotę dofinansowania, jaka została pozyskana z zewnątrz. Jest to kwota sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście trzy złote. Umowa została również podpisana.
Zadanie zostało zrealizowane, już odbył się odbiór tej inwestycji. Druga umowa jest to umowa na przebudowę drogi prowadzącej do puli łąk w obrębie miejscowości Klimaszewnica. Kwota dofinansowania czterdzieści tysięcy złotych. Również zadanie zostało wprowadzone do załącznika inwestycyjnego, bo ponieważ żeśmy chcieli ogłosić postępowanie przetargowe. Podpisana została umowa w ramach rządowego programu Aktywna Tablica. Jest to zakup pomocy dydaktycznych do szkoły podstawowej w Słuczu. Wartość dofinansowania jest to kwota czternaście tysięcy złotych. Została podpisana umowa na zadanie związane z przebudową budynku szkoły podstawowej w miejscowości Mścichy na Dom Pomocy Społecznej. Wartość do, dofinansowania jest to kwota dwieście trzy tysiące złotych z tak zwanych środków P F O. Również jednost-, gmina otrzyma wsparcie dla jednostek O S P z Urzędu Marszałkowskiego w kwocie dwudziestu tysięcy złotych. Została podjęta taka uchwała na sesji Sejmiku Urzędu Marszałkowskiego. Gmina Radziłów jest na liście jednostek, które otrzymają wsparcie. Trwają obecnie inwestycje związane, inwestycje gminne. Jest to przebudowa targowiska w miejscowości Radziłów, przebudowa budynku szkoły podstawowej w miejscowości Mścichy na Dom Pomocy Społecznej. Na tą chwilę inwestycje są realizowane zgodnie z harmonogramem. Nie widzimy opóźnień w realizacji inwestycji, które by miały spowodować, że termin by musiał być przesunięty. Jeśli chodzi o inwestycje realizowane wspólnie, to realizowana jest inwestycja przebudowa drogi powiatowej Czachy-Łoja-Wissa. Wykonana została podbudowa, w tej chwili są stawiane krawężniki. Również prace trwają za mostem, który prowadzi w kierunku Puli Łąk. Też widzimy, że ta inwestycja, mimo tego, że jednak były obfite opady deszczu, to jednak udaje się realizować tę inwestycję zgodnie, zgodnie z planem. Ze spraw bieżących prowadzone są remonty dróg asfaltowych, utwardzonych. Kupiliśmy wcześniej grys, emulsję, w związku i prowadzimy uzupełnienie ubytków na drogach. Jednocześnie prowadzone są prace w świetlicach, takich jak Mścichy, Słucz, no i inne prace bieżące. Dziękuję.
Dziękuję, panie wójcie. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Dziękuję. Przechodzimy do punktu następnego. Debata nad raportem odnośnie stanu gminy. Raport był dostępny na stronie internet, na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos na temat raportu? Pan wójt, poprosimy.
Jak Pan Przewodniczący yy, mówił, raport został udostępniony publicznie na stronach internetowych, na stronie internetowej, na tablicy ogłoszeń. Mogą się, mogli się Państwo z nim zapoznać lub też mogą się zapoznać jeszcze po, po dzisiejszej sesji. A ja chciałbym tylko przedstawić takie główne dane.